Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Jesteśmy przed wejściem do Gai, więc chodźmy. Sylens jest...
Masz dla mnie ścieżkę do wspinaczki, jednocześnie zostawiając do pokonania armię maszyn?
A odkąd maszyny są dla ciebie przeszkodą?
No właśnie.
Potrafiła latać, nie zawracałbym sobie głowy podejściem.
Nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Aloy, nie patrz w dół. Nie patrz w dół, Aloy. Wygląda na to, że uda nam się wejść. Relaty.
W takim miejscu spodziewałam się ciebie znaleźć, Sylens.
Dziękuję. To jeden z wielu warsztatów, jakie zbudowałem przez lata.
Czyli on też próbował tutaj się dostać. Ale ci się nie udało, co?
Latami próbowałem przejść przez ten właz. Wierciłem, wysadzałem, podpalałem. Ale ty chyba nie będziesz mieć z tym kłopotu.
Mówisz, jakbyś oczekiwał przeprosin.
Skądże? Po prostu nie przyszło mi do głowy, że nie chodzi o siłę, a o klucz. W formie człowieka. Zabrakło mi wyobraźni. Tobie wręcz przeciwnie.
No dobra.
Chyba spędziłeś tu sporo czasu.
Dowiedzmy się.
15 lat temu górę zniszczył ogromny wybuch. Twoje narodziny, śmierć Gai. Odgłos było słychać aż we Włości. Popiół zaciemnił niebo. W południku składali się w pół, próbując wytłumaczyć ten znak. Krater płonął tygodniami, ale gdy ostygł, byłem pierwszym, który zobaczył, co w nim jest. Z czasem maszyny zwarły szeregi, aby go strzec. To dobrze. Nikt tam później nie chodził. Oprócz mnie.
Gaja powiedziała, że możemy ją jakoś odtworzyć, ale widząc te zniszczenia, nie mam pojęcia jak.
Powiedziała, że naprawę będzie można podjąć dopiero po zniszczeniu Hadesa. Miała rację. Odbudowany system terraformowania mógłby posłużyć Hadesowi jako broń. Dzięki poświęceniu Gai musiał poszukać innych metod.
Ale myślisz, że odtworzenie Gai jest w ogóle możliwe?
Wiesz, do czego zdolne są kotły. Mogą stworzyć każdą technologię potrzebną do budowy maszyny. Na tej samej zasadzie powinny być zdolne do odtworzenia technologii potrzebnej do rekonstrukcji Gai. To trwałoby lata, a nam niestety pozostały już tylko godziny.
Czemu godzinę?
Myślałam, że chciałbyś tu być. Naprawdę tu być.
Po co? Moja obecność nie jest konieczna. Nie potrzebujesz pomocy, by przejść przez te drzwi. To ty przyszłaś na świat w tym celu, nie ja.
No to wchodzę.
Chyba już tam pójdę.
Tak. Gdy znajdziesz główne obejście, zyskasz możliwość pokonania Hadesa, Aloy. Wszystko zależy od ciebie.
No dobra.
Tożsamość genetyczna potwierdzona. Autoryzacja wejścia. Witam, doktor Sobek. Może panie
To chyba nie będzie takie proste, nie? 118 metrów w dół. No to na wszelki wypadek sprawdzajmy, co tutaj jest w skrzynkach. O właśnie, na przykład. I co tu są za informacje?
Logowanie Shen Margo.
Witamy w zamarzniętym piekle. Ludność 10.
Z Gają 11.
Nie licz piskląt, póki się nie wyklują.
Patrz pod nogi.
Na razie się uruchamia. Trochę potrwa, nim usmażysz omlecik.
Jestem weganką, Travis. Po tylu dniach spędzonych w tej samej tajnej bazie powinieneś zauważyć.
Mieliśmy się tu zamknąć dopiero za 3 tygodnie. Zdajesz sobie sprawę, że straciłem przez to wszystko 350 kilo komiksów?
Zaraz. Prawdziwe papierowe? Czemu nie w wersji cyfrowej?
Nic nie pobije dotykania prawdziwego papieru. W dodatku tutaj niewiele więcej będziemy dotykać. Pomyślałem sobie, że będę je archiwizował dla zabicia czasu. A ty?
Ja mam dużo pracy. Mój kalendarz jest wypełniony na najbliższe 3 lata. Muszę dopracować wiele spraw. A potem Tak po prawdzie to się nie zastanawiałam.
<laughs> Jeszcze zdążysz. Ile ty masz lat? 30? Wygląda na to, że do ciebie będzie należało pogaszenie świateł. Niezłe, co nie, weganko?
Będzie słabo.
Spoko, przeżyjesz. Przynajmniej do czasu.
Rozumiem, że jesteśmy w kraterze po eksplozji nuklearnej, która się wydarzyła 20 lat temu, bo w ten sposób Gaia zatrzymała wtedy Hadesa. Tak, przynajmniej to rozumiem.
Chyba powinnam iść tędy.
A chyba nie tak. Tędy, ale nie prosto w dół. Raczej drobniejszymi krokami.
Chyba powinnam iść tędy.
No właśnie, gdzie teraz? Tutaj.
Trzymało się tak przez 19 lat, prawda?
No cóż.
Nie odpowiadaj. Och, dobrze, że już po wszystkim.
Gdzie teraz? Tutaj. I znowu w dół.
Nie tędy droga. Może trochę wyżej tym szybem?
Nie tędy, no dobra. Troszkę tędy, ale troszkę wyżej, tak?
No dobra, tutaj. Na wszelki wypadek sprawdzam, bo tu może być gdzieś jeszcze jakieś ogniwo.
To tutaj musieli mieszkać. Niewiele z tego zostało. Kiedyś było odgrodzone przez kamień i metal.
Ładnie tak.
Ewakuacja przebiegła tak szybko. Nie było czasu wszystkiego przemyśleć, ani się pożegnać. W sekcji medycznej były kolejki. Jak schodziliśmy, powiedziałem Tomowi Bake'owi, że z nim będę. Ale został ostatni ładunek zygot cudowronków, które mogłem jeszcze przygotować, gdybym się pośpieszył. Wciąż jestem zły na niego, że kazał mi wybierać. Zły na siebie, że... Cóż, umarł samotnie. A ja i tak nie uratowałem tych cholernych rajskich ptaków.
Izba Elizabeth. Wiedziałam. Nie miała nawet możliwości się rozpakować. Tu są jej dzienniki. Dzienniki Elizabeth. Wszystkie zniszczone?
Przeskanuj je. Fokus może je odtworzyć, ale ten proces jest powolny. Uważamy Fokus za potężne urządzenie, ale jego silnik jest mały i ograniczony.
Ile to zajmie?
Dni, tygodnie, lata. Skup się na likwidacji Hadesa i zapewnieniu nam przyszłości, a może dożyjesz chwili, kiedy je usłyszysz.
Ciekawe. No dobra, znajdź główne obejście. Idziemy szukać dalej. Tędy, tutaj. Dobra.
Elizabeth. Co to jest?
No, zobaczmy, co to jest.
Mówi Charles Ronson. Zapisuję te 6 godzin po ostatecznym uruchomieniu Gai 1. Dziś rano zawiodła plomba gniazda dostępu. Zaprojektowano je tak, by zamykały się, zostawiając szczelinę mniejszą niż 2 mm. Ta jednak zostawiła odstęp 10 mm. Dość, by przepuścić sygnatury energetyczne. Dość, by rój tę placówkę.
No właśnie. Rój ich znalazł.
Dość, by Gaia została odkryta i zniszczona. Dość, by zniszczyć przyszłość, na którą tak ciężko pracowaliśmy. Chyba że ktoś ręcznie poruszy serwomechanizmy włazu.
Od zewnątrz. Przełączam się na nagranie zdarzenia.
Ja na pewno tam nie idę. Nie na to się pisałem, o nie.
Albo zaraz kogoś poślemy, albo to wszystko było na nic. To Liz powinna decydować. To kiedy zamierza się tutaj zjawić?
Miało być 5 minut. Nie myślisz, że... O nie.
No, ona zginęła.
Wszystko gotowe. Gaja? Zamknięcie na 1,4 mm potwierdzone.
Elizabeth, nie! Znajdziemy sposób, by cię zabrać.
Nie ma mowy, rój jest za blisko. Naprawdę. Nie trzeba. Gaja gotowa.
Proszę.
Od tej pory ona zajmie się.
Poświęciła się, żeby ich uratować.
Ten sposób. Przecież rozmawialiśmy.
Przecież mnie znacie. Nie jestem w tym dobra. Nie lubię pożegnań, więc daj mi spokój.
No to powodzenia, Liz. No i do zobaczenia.
Tak. Uważajcie na siebie.
Liz.
Wszystko w porządku. Idę do domu. Żegnajcie.
Tak zginęła Elizabeth Sobek. Ratując im życie, zamykając właz, żeby ich rój nie odkrył.
To była ostatnia transmisja Elizabeth Sobek. Oddała wszystko dla ratowania życia na planecie. Odtąd jesteśmy jej dłużnikami.
No właśnie.
Aloy?
Ona odeszła. Naprawdę.
Wiesz, że nie mogła przeżyć Aloy. Ale była naprawdę wybitną kobietą.
Podczas gdy inni się spierali, wzięła sprawy w swoje ręce. To podobne do niej.
Była od nich lepsza.
Nie o to mi chodziło.
Ale była. Nie bój się tego przyznać.
Myślisz, że była lepsza, bo była mądra, ponieważ zapoczątkowała nowy świt, ale nie o to chodzi. O jej wielkości świadczy gotowość poświęcenia samej siebie. Dla innych. Dla wszystkich, którzy przyszli po niej.
Nie. Nie mogła pozwolić, by jej nie wyszło. Mylisz zdecydowanie z sentymentami.
Mylisz się. Wiedziała, że nie wystarczy, żeby Gaja umiała myśleć. Ona nauczyła ją czuć. Poświęcić się, wierzyć w życie, dbać na tyle, żeby walczyć w obliczu beznadziei. Gdyby nie te sentymenty, nie byłoby życia na ziemi. Ty i ja nie przyszlibyśmy na świat.
Twój argument jest słuszny.
Bardzo mi przykro. Aloy.
Powiedziała, że chce do domu. Może...
Co?
Nic. Czas ruszać.
Tu są jeszcze trzy informacje, które chcę przeczytać. To już przeczytaliśmy, tak?
Słuchaj, Liz, byłaś w porządku dziewczyna. Szkoda, że nie żyjesz. Jeśli miałabyś jeszcze dom, chciałbym, żebyś najpierw tam trafiła. Ale ten pomnik, który zrobił dla ciebie Ronson? Lekko koszmarny, szczerze powiedziawszy. Odpoczywaj, Liz. Bóg jeden wie, że na to zasłużyłaś.
No, podziękowania. No dobrze, idziemy dalej. Co jest tu w tym pomieszczeniu?
<clears throat> Cześć, Margot. Jak się trzymasz?
Doktorze Ronson dostaje sporo wiadomości. Nieproszonych wiadomości. Od Teda.
Przykro mi, Margot. Bez Liz nie ma kto zajmować się jego uwagi. Porozmawiam z Tedem. Zazwyczaj chce informacji, ciągłych aktualizacji. Zadaje setki pytań o rzeczy, o których nie ma pojęcia. To Liz ogarniała ten jego bałagan.
Zupełnie nie rozumiem, jak to wszystko działa. Takie były założenia. Ale zaczyna wydawać mi się podejrzany.
Być zadowolony. Liz zawsze powtarzała, żeby mu iść na rękę.
Żartujesz? Słyszałeś, jak ona z nim rozmawia?
<laughs> Ona nim sterowała, Margot.
Znaczy, może powinnam go ignorować. Siedzi zamknięty z holodziewczynami i innymi pantanty modami. Co może zrobić?
No dobra, i przechodzimy tutaj.
Tu jest inny fragment z tyłu krateru. Wygląda na to, że przetrwał wybuch.
Bo był pancerny. Znalazłaś sterownię.
Już idę.
No, czyli chyba tutaj, nie? Nie ma innego wyboru. I tu.
Przyjrzałem się krytycznie projektowi. Wszystko jest bardzo proste. Czyste. Usunięcie. Dodanie. Poprzez usunięcie. Mogę to naprawić, Liz. Jednym gestem. Mogę to wszystko usunąć.
Nie podoba mi się, w jaką stronę to zmierza.
Kontynuuj.
No dobra, mamy następne wejście. I tam jest jakieś zejście. Co jest tam? Najpierw sprawdźmy. No się chyba za bardzo nie da. <coughs> No ale możemy tędy spróbować. Tu zmarli, wygląda na to.
Co? Kiedy otworzyłam właz, wessało powietrze z tej strony.
Bo w komorze nie było powietrza.
Ale alfy tam były.
Popełnili samobójstwo, czyżby? No komora, pomieszczenie jest tylko jedno, także warto sprawdzić, co tu się stało.
Główne sterowanie nie działa. Dostęp alfa nieaktywny. Co to do diabła jest dostęp omega?
O nie.
Grupa Alfa. To bardzo trudne, ale posłuchajcie mnie, okej? To jest ważna sprawa. Długo o tym myślałem. No bo ja... Proszę, nie Logujcie się do systemu, okej? No bo chodzi o to, że macie się nie logować do cholernego systemu. Chodzi o to, że po prostu nie mogę przestać myśleć o następnych pokoleniach. Tych niewinnych, pozbawionych skazy, mężczyznach i kobietach. Mamy dać im wiedzę? Jak jakiś dar?
Ted, Ted, rozmawialiśmy już o tym. Wiesz, że Apollo ma ponad 3000 zabezpieczeń.
To nie jest dar, to choroba. Oni są lekiem, a my chcemy przekazać im naszą chorobę. Naszą chorobę? Nie. Nie wolno, ale nie jest za późno. Jeśli dokonamy poświęcenia.
Ted, wcale nie musi tak być.
Zrobiłem to, Samino. Jakieś 3 minuty temu. Wyczyściłem Apollo. Już go nie ma. Żadnej kopii.
Poświęcenie? Żadne poświęcenie, tylko kulturowa czystka, ty szalona mendo! Tysiące lat cywilizacji.
Przykro mi. Naprawdę przykro. Ale czasem, by chronić niewinnych, ktoś musi zginąć.
Uwaga, awaria. Zrzut atmosfery.
Udusił ich. Ted Faro nie był dobrym człowiekiem. Nie dość, że...
On zabił ich wszystkich.
A zatem to dlatego. Dlatego zostaliśmy uwięzieni w błogosławionej niewiedzy. Chciał niewinnej przyszłości, pozbawionych skazy. Chyba nie widział rzezi w pierścieniu. Wszystko, co ci ludzie osiągnęli, cała wiedza, którą posiedli przedwieczni, przepadła. Zmieniona w pył. Starta w proch. Dokładnie jak sami Alfa.
Nie. Nie w pył. Kiedy zamknęły się włazy, a ich prochy rozwiał wiatr, powrócili do świata, który stworzyli. Świat, w którym żyjemy, jest pomnikiem tego, za co oddali swoje życie.
Pomnikiem niepamięci.
Nie niepamięci, Sylens. Nadziei.
Ciekawe.
Główne obejście. Takie małe.
Musisz tylko zabić nim Hadesa.
No, to chyba nie jest takie proste.
Tu jeszcze widziałem, że jest jakieś wejście.
Nie zabrzmiało dobrze.
Postaraj się tam nie spaść. Główne obejście nie obchodzi grawitacji.
Bo poszedłem w złym kierunku. A może nie. Tu już byłem. Czyli jednak tam. Drogą, którą byłem, tylko... A jak mamy tam wejść na górę? Tędy chyba, co? Nie, chyba nie. Jak mam tam się dostać teraz na górę? Z powrotem. Nie za bardzo rozumiem. Zjechałem tu. Super. Chyba, że jakoś tędy. Tędy też nie.
No i chyba zginąłem. No to wygląda. W sumie, moi drodzy, to jest dobre miejsce, żeby się pożegnać i poszukać drogi do wyjścia stąd. W sumie to mógłbym się stąd już wynieść tym szybką podróżą. Ale warto by było jeszcze znaleźć wyjście do magazynu Sylensa. Także być może warto by było zakończyć na dzisiaj i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej.